Dzień dobry, witamy Państwa. Gościem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego jest dzisiaj ksiądz Wojciech Stasiewicz, reprezentujący, który jest dyrektorem Caritas-Spes-Charków. Witam serdecznie księdza.
Szczęść Boże.
Ksiądz od początku swojej posługi, posługa zaczęła się na wschodzie, z tego co pamiętam, w 2006 roku.
Tak.
No ale w tych ostatnich miesiącach ksiądz jest cały czas ze swoimi wiernymi w Charkowie, na Ukrainie, w czasie rosyjskiej agresji. I dzisiaj jesteśmy świadkami ponownego bombardowania ukraińskich miast, masowego bombardowania. Jakie refleksje w związku z tym ma ksiądz z tymi ostatnimi wydarzeniami z ostatnich godzin?
No przede wszystkim jesteśmy, no nie chcę powiedzieć, że świadkami, ale widzimy, co się dzieje za granicą Polski. No Ukraina płaci ogromną cenę tego, co w ostatnich latach, o czym się dużo mówiło, że Ukraina odstępuje od Rosji, Ukraina będzie walczyć też poprzez różnego rodzaju też takie naleciałości tradycji, dekomunizacja. Ukraina aspiruje też, żeby być w Unii Europejskiej. Widzimy po prostu, że to jest cena tego wszystkiego, odłączenie się od Rosji, odłączenie się od tego, w cudzysłowie mówiąc, starszego brata, to jest ogromna cena i tutaj Rosja nie cofnie się już przed tym, co robi. Być może jeszcze więcej będzie niestety tak smutnych obrazków jak dnia dzisiejszego, bo z jednej strony nastroje, tak jak po tym częściowym zniszczeniu mostu, były ogromne też moralnie na Ukrainie, ale wiadomo, że odwet jest wtedy taki no, kolosalnie ogromny, więc jest to bardzo smutne patrząc na cierpienia niewinnych osób, bo to nie jest ostrzał jakichś budynków wojskowych, prawda? To nie dotyczy infrastruktury po prostu wojskowej, militarnej, tylko to jest przede wszystkim ostrzał budynków cywilnych i przede wszystkim giną cywilne osoby, w tym także dzieci.
No właśnie, jak społeczeństwo ukraińskie znosi te trudy z perspektywy Charkowa, miasta drugiego co do wielkości na Ukrainie, położonego 40 km od granicy z Rosją, które w ostatnich miesiącach zostało wyzwolone, jeśli chodzi o obwód charkowski, spod okupacji rosyjskiej.
Mimo tych 7 miesięcy bardzo trudnej, uciążliwej też taktyki rosyjskiej, ja myślę, że każdy jest w szoku najpierw, prawda, że w ogóle Rosja coś takiego 24 lutego po prostu rozpoczęła, zwłaszcza że trzeba pamiętać też, że Charków, taka historia też jest Charkowa, że Charków był w bardzo dobrych relacjach z Rosją, z tymi miasteczkami przygranicznymi, zwłaszcza z Biłgorodem, z uwagi na handel. W Charkowie jest jeden z większych w Europie targów, to jest takie słynna Barabaszowa i tam ogromna ilość osób kupujących do 14 roku to byli przede wszystkim Rosjanie. Rosjanie, którzy przyjeżdżali, coś tam kupowali, jakaś tam wymiana handlowa. Przez to wiele mieszaństw też, małżeństw było mieszanych, ukraińsko-rosyjskich, więc ludzie są naprawdę teraz takim ogromnym też, no, takim rozdarciu też, prawda, bo ktoś został w Rosji, ktoś został tutaj i rzeczywiście i ta nienawiść jednak i to piętno, szczególnie w ostatnim czasie, dotyczące, że ta wojna była sprowokowana Ukrainą, że wszystko odpowiedzialność za to bierze Ukraina. Jest to na pewno bardzo smutne, ta propaganda, kłamstwa, zła, która się też właśnie dzieje na oczach całego świata i ciągle coś nowego, i ciągle jakiś tam niepokój, bo mimo że może tych ostrzałów w ostatnim czasie było już nieco mniej, ja mówię szczególnie o Charkowie, to i tak, i tak to napięcie, to oczekiwanie, co dalej będzie, czy będzie następny jakby też i nowy dzień, bo kładziemy się spać w tych ciemnościach, jest godzina policyjna, wielokrotne też i alarmy, więc cały czas naprawdę tu się czuje tą taką atmosferę tego niepokoju, tego lęku, tego strachu. I to już jest 7. miesiąc i to kolejny miesiąc będzie przed nami, prawdopodobnie najtrudniejszy, bo te zimowe miesiące też to będzie taka pewnie taktyka zmęczenia, zwłaszcza ostrzałów tych strategicznych punktów, żeby tego ogrzewania może nie było, żeby wody nie było, więc cały czas ten scenariusz Rosja czyni i niestety jakby przy ogromnym też jakimś takim męstwie, wytrwałości też ze strony ukraińskiej, to też trzeba oddać, że widać w ludziach ogromne zmęczenie, widać, że ci żołnierze, obrona terytorialna, naprawdę oni są wyczerpani, ale cały czas wiedzą, że cena wolności, bo nikt nie mówi o jakimś zwycięstwie, tylko modlimy się też przede wszystkim o sprawiedliwy pokój, prawda, że cena tego pokoju na pewno jest i będzie ogromna.
No i też ta świadomość tego, że to się tak szybko nie skończy, to raczej nie ma takiej możliwości. No chyba że wydarzy się coś nieoczekiwanego w Moskwie, ale jednak większość z pewnością mieszkańców zdaje sobie sprawę z tego, że to nie jest na pstryknięcie ręki, koniec.
Tak, oczywiście to wojna rozpoczęła się w 14 roku, także wojna trwa 8 miesięcy, szczególnie tych ostatnich 7 miesięcy.
8 lat.
Tak, 8 lat, prawda, że szczególnie te ostatnie miesiące to już dotyczy jakby już całej Ukrainy, ale czy Donbas, czy Ługańsk. Oczywiście my się do tego przyzwyczailiśmy też niestety, prawda, nawet i mieszkający na Ukrainie, że ta wojna jest trochę dalej, że ona jakby nas bezpośrednio nie dotyczy, dlatego też papież Franciszek wielokrotnie podczas tych ostatnich miesięcy wspominał, żebyśmy my jako cały świat też, jako chrześcijanie, nie przyzwyczaili się też do tej wojny, żeby w nas też cały czas był ten moment, prawda, że o wojnie mówimy, że pomagamy też na miarę możliwości, ale też nie zgadzamy się z taką polityką, nie zgadzamy się z tym, że można krzywdzić, że można zabijać, że można mordować, że można torturować, żeby się do tego po prostu nie przyzwyczaić, że to nas nie dotyczy, bo to nie jest właśnie może w moim państwie czy w moim mieście. To wszystkich nas dotyczy, prawda? Zresztą Słowa nawet, które wielokrotnie są też i w mediach właśnie przytaczane, że właśnie, że dzisiaj Ukraina może jutro być, prawda, Polska, one naprawdę są prawdziwymi też i słowami, bo nie wiemy, jakie jeszcze są zapędy, co te imperium jeszcze tak naprawdę, co chcą czynić dalej, prawda, czy to się naprawdę skończy.
Tak, to były prorocze słowa z 2008 roku prezydenta Lecha Kaczyńskiego. A jak ważna jest wobec tego w tej obecnej sytuacji, szczególnie w tej sytuacji, posługa, którą niesie ksiądz i pozostali duchowni właśnie wśród mieszkańców Charkowa i nie tylko.
No prawdopodobnie posługa Kościoła rzymskokatolickiego, prawdopodobnie no, każda parafia w bardzo podobny sposób funkcjonuje. To są oprócz tej posługi duszpasterskiej, po prostu też obecności, no to każda parafia jest niejako takim caritasem też, prawda, miejscem, gdzie parafia w różny sposób też na miarę możliwości tą pomoc przekazuje. Wiadomo, że zachodnia Ukraina czy centralna Ukraina przede wszystkim mają bardzo dużą ilość uchodźców i tam bardziej skupiają się księża, duszpasterze na tej pomocy właśnie na miejscu osobom, które właśnie przybyły, często uciekając z domu, często nie mając też jakichś tam możliwości, prawda, żeby coś więcej ze sobą zabrać. A zupełnie ta inna posługa jest u nas na wschodzie. My bardziej wspieramy osoby poszkodowane, pokrzywdzone, osoby, które przychodzą, żeby prosić o tą pomoc. I my tylko w skali samego Charkowa tygodniowo przekazujemy tą pomoc gdzieś do 12 tysięcy osobom w różnych miejscach. Też nie możemy prowokować, żeby to były duże skupiska osób, więc musimy, tak już mamy wypracowaną taką taktykę w różnych dzielnicach, że podjeżdżamy o odpowiedniej porze. Oczywiście wcześniej ta pomoc była o wiele większa też z naszej strony, bo więcej tej pomocy też przybywało też do Charkowa. W ostatnim gdzieś 2-3 miesięcy zdecydowanie mniej jest tej pomocy, ale też na miarę naszych możliwości dalej przekazujemy też tą pomoc, zwłaszcza że do nas przychodzą przede wszystkim, właśnie często pytają mnie, a jakie u was są osoby potrzebujące? No, ja mówię, że u nas najbardziej osobami potrzebującymi są ci, którzy nie pracują, bo emeryci, renciści jeszcze mają ten, powiedzmy, dobry moment, że oni co miesiąc jakieś tych kilka hrywni dostają, więc mają jakieś przynajmniej zapewnienie materialne. Proszę sobie wyobrazić, że nikt się nie przygotowywał do wojny, nikt nie robił jakichś zapasów, a przez 7 miesięcy nie pracować, mając na utrzymanie rodziny, no to jest ogromny, ogromny dramat. Więc u nas każdy, kto przychodzi, jest osobą potrzebującą, nie pytamy o status socjalny, czy ktoś jest tam osobą w podeszłym wieku, czy ktoś jest w chorobie. Po prostu jak przychodzą do nas osoby, znaczy, że są potrzebujące, a Nasze przekazywanie pomocy ostatnio polega na tym, że rodzina może 2 razy w miesiącu otrzymać jednorazowo, to jest 4 do 5 produktów. To jest bardzo skromna, bardzo mała pomoc, ale jakże też potrzebna, skoro tak wiele osób przychodzi i prosi o tą pomoc.
Każda pomoc jest potrzebna i tą pomoc między innymi tutaj organizujemy na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim praktycznie od samego początku, od momentu tej rosyjskiej inwazji sprzed tych kilku miesięcy. Dzisiaj gościmy księdza właśnie u nas. No i jakie efekty właśnie tej wizyty?
Jestem tak mile zaskoczony, bo kiedy byłem tam po tamtej stronie i kiedy właśnie kilkakrotnie otrzymaliśmy też wsparcie tutaj od społeczności Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, to były właśnie szczególnie te pierwsze tygodnie, kiedy naprawdę te potrzeby były przeogromne i dostawaliśmy tą pomoc także właśnie w postaci właśnie lekarstw, których po dzień dzisiejszy bardzo też potrzebujemy. Więc to było takim miłym gestem i też to, co każdy z nas jakby tam będąc na miejscu, że pomoc humanitarna jest bardzo ważna, ale jeszcze ważniejsze jest, że to jest właśnie od konkretnych też grup, organizacji czy uniwersytetu, od konkretnych ludzi. I to jest takie bardzo nas, tak, że moralnie, tak, dające nadzieję, prawda, że ludzie bardzo często też, kiedy oni dziękują po prostu też za tą pomoc humanitarną, to często powtarzają, przekażcie nasze podziękowanie, że ktoś o nas pamięta, prawda?
Dające nadzieję.
I to jest takie, myślę, że w tej biedzie, w takim cierpieniu, to człowiek zawsze szuka człowieka, prawda, że ktoś mu podał pomocną dłoń, prawda, że ktoś był w tym najtrudniejszym momencie, że ktoś był z nami i tego przede wszystkim doświadczamy też na Ukrainie, że główna pomoc, którą otrzymujemy już 7 miesięcy, zwłaszcza mając też świadomość, że przecież Polska ma tu swoje problemy, prawda, Polska tutaj też przede wszystkim pomaga, a tu jeszcze taka podwójna pomoc, że cały czas ta gotowość, cały czas, że może jest mniej tej pomocy, ale nie ma takiego momentu, że koniec, już wam nie będziemy pomagać. Nie, dalej ta pomoc jest i za to naprawdę jesteśmy też i wdzięczni. Ja szczególnie też dzisiaj, będąc na spotkaniu właśnie z księdzem rektorem, podkreślałem tą postawę też wdzięczności całego społeczeństwa, właśnie Charkowa, obwodu charkowskiego, że dziękujemy i że jeżeli będzie jeszcze jakakolwiek możliwość, to naprawdę tą pomoc dalej potrzebujemy, żeby po prostu wspierać i pomagać tam, gdzie jest to potrzebne.
Czyli podkreślmy raz jeszcze, co jest najbardziej potrzebne mieszkańcom Charkowa na dzisiaj.
Jeżeli tak można w ogóle jakoś klasyfikować te potrzeby najbardziej takich potrzebnej pomocy humanitarnej, no to ja bym powiedział, to są lekarstwa, to jest odzież, szczególnie teraz właśnie zimowa odzież jest bardzo potrzebna, to są również artykuły spożywcze. Bardzo potrzebujemy, tak jak teraz, tych ogrzewaczy nawet elektrycznych, czy nawet teraz zamawiamy specjalnie też takie piecyki, mini piecyki na drzewo, no bo w wielu miejscach po prostu od 7 miesięcy też nie ma prądu, nie ma gazu, nie ma Nie ma wody, więc potrzeby są naprawdę takie ABC i z uwagi na to, że u nas są tak przeróżne miejsca, gdzie przekazujemy tą pomoc humanitarną, tak naprawdę, ja bym powiedział, nie chcę nadużywać tego słowa, ale naprawdę dużo i wszystkiego potrzebujemy. U nas ta pomoc humanitarna nie maleje, żeby nie powiedzieć, że właśnie zwiększa się i ludzie wiedzą, że Caritas to nie jest jakaś organizacja jednorazowej pomocy, tylko że to jest długotrwała też i falowa taka pomoc i ludzie po prostu często nas proszą o to, co jest najbardziej też potrzebne do życia.
I ze strony Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego z pewnością także to wsparcie dalej będzie się pojawiać. Bardzo dziękuję księdzu za to spotkanie i abyśmy się spotkali następnym razem w lepszych nastrojach, może bardziej optymistycznych, nie z taką perspektywą, że cały czas giną ludzie właśnie na wschodzie, bardzo blisko w sumie Polski. Dziękuję jeszcze raz za to spotkanie. Ksiądz Wojciech Stasiewicz był gościem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Do usłyszenia, do zobaczenia.